Z Ewangelii według świętego Łukasza. A w szóstym miesiącu posłany został od Boga anioł Gabriel do galilejskiego miasta, które się nazywa Nazaret, do dziewicy wydanej za mąż człowiekowi imieniem Józef z rodu Dawida. Imię tej dziewicy Maryja. Kiedy wszedł do niej, powiedział: Raduj się, obdarzona łaską, Pan z tobą. Ona zmieszała się na tę wypowiedź i zastanawiała się, skąd takie pozdrowienie. Wtedy rzekł jej anioł: Nie bój się, Maryjo, bo zyskałaś łaskę u Boga. Oto poczniesz w swoim łonie i urodzisz syna. Nazwiesz go imieniem Jezus. On będzie wielki, będzie nosił imię, Syn Najwyższego. Jemu Pan Bóg da tron Dawida, jego ojca, i będzie na wieki królem nad plemieniem Jakuba. Jego panowanie nie będzie mieć końca. Wtedy Maryja zapytała anioła: Jak to będzie, skoro męża jeszcze nie znam? Na to odrzekł jej anioł: Duch Święty przyjdzie do ciebie i moc Najwyższego okryje cię swoim cieniem. Dlatego owo rodzące się będzie nosić imię Święty, Syn Boży. A oto Elżbieta, twoja krewna, ona również poczęła syna mimo swojej starości. To już szósty miesiąc dla tej, którą nazywają Jałowa. Bo dla Boga żadna rzecz nie jest niemożliwa. Maryja odpowiedziała: Oto służebnica Pana. Oby mi się stało według Twojego słowa. Wtedy anioł odszedł od niej. Oto słowo Pańskie. Kochani, e, tak na sam początek tego rozważania chciałbym zwrócić naszą uwagę na jedną bardzo, ale to bardzo istotną i ważną kwestię. Zobaczcie, że bardzo często w tym naszym e, budowaniu relacji Pana Boga, naszym nawracaniu się, naszej pobożności i tak dalej, gdzieś w tle jest taka narracja, takie myślenie, taki pewien obraz. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale gdzieś myślimy sobie, że to my musimy szukać Pana Boga, że to my jesteśmy zobowiązani do tego, żeby yy, gdzieś, prawda, wejść w tą relację z Panem Bogiem, znaleźć jakieś ścieżki prowadzące do Niego. Yy, No ale przecież My sami nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Jakby bazując na tych ostatnich fragmentach, które odczytujemy w Kościele, w Adwencie, jedna rzecz mi się bardzo mocno tutaj narzuca. Mianowicie, że to Pan Bóg przychodzi pierwszy. Że to nie jest akcja ludzi, że to nie jest wybór człowieka. Zarówno Zachariasz, Józef, czy dzisiaj Maryja, to nie oni podejmują akcję. To nie oni wychodzą z inicjatywą. To nie oni jakby stwarzają sobie pewną okazję do tego, żeby służyć Panu Bogu. Nie. To Pan Bóg przychodzi do nich. To On ich zaprasza. To On wchodzi w ich historię człowieka. I to jest, myślę, ten właściwy kierunek, żeby zrozumieć to nasze otwieranie się na, na obecność Pana Boga. Że to nie pochodzi od nas. Jakby cały czas gdzieś w tle jest takie yy, wołanie Słowa Bożego, wołanie Kościoła, wołanie Chrystusa. To nie wyście mnie wybrali, ale to ja was wybrałem. To ja przyszedłem do was, to ja was powołuję, to ja was odkupiłem, to ja wchodzę w historię waszego życia, to ja was szukam. I myślę, że to jest jakby bardzo ważna rzecz w naszym procesie naszego nawrócenia i naszej, naszego życia wiary, naszej miłości do Pana Boga, że to On jest twórcą wszystkiego i to On jest tym, który jest początkiem wszystkiego w naszym życiu. To On jest tym, który zapoczątkowuje ten proces. I wszystko w moim życiu jest Jego łaską. I to jest niesamowite, bo tak naprawdę to zdejmuje z nas pewnego rodzaju ciężar odpowiedzialności za to, że ja muszę. To nie jest na zasadzie ja muszę, tylko to jest na zasadzie zaproszenia. Bóg wchodzi, przychodzi do ciebie z konkretną propozycją, tak jak to było w przypadku e, pff, Józefa, Zachariasza czy dzisiaj Maryi. I to On wychodzi z propozycją. On mówi, zobacz, zapraszam cię. Zapraszam cię do tej wspólnoty, bo ja mam plan. Ja chcę zrealizować pewien plan, którym jest zbawienie człowieka, twoje zbawienie. I teraz ja wkalkulowałem ciebie, twoją historię, twoją obecność w tym planie. Oczywiście ten plan się i tak zrealizuje, bo dla Pana Boga nie ma rzeczy niemożliwych, On i tak zrealizuje plan do końca. Tylko pytanie, które dzisiaj jakby wypływa tego, z tego słowa, to jest to, czy ja dam się wciągnąć w ten plan, czy ja dam się zaprosić, czy ja uwierzę w to, że rzeczywiście Pan Bóg mnie wkalkulował w ten plan zbawienia świata, że moje życie nie jest bez znaczenia. Tak jak życie Maryi, przecież to była bardzo prosta dziewczyna z małej miejscowości gdzieś, jakiś Nazaret. Kto słyszał o Nazarecie?
Kto słyszał o jakimś takim malutkim państewku, prawda, gdzie, gdzie, gdzie mieszkała jakaś prosta dziewczyna, która ani nie, nie była wykształcona, ani nie miała jakichś koneksji politycznych, ani nie miała jakiegoś ogromnego bogactwa. Była prostą, zwykłą, ubogą dziewczyną. I właśnie to do niej Bóg przychodzi i mówi: bądź pozdrowiona, pełna łaski. I to jest jakby pierwsza rzecz. Bóg wchodzi. I teraz, czy ja dam się zaprosić? Czy ja uwierzę w to, że Bóg mnie zaprasza do tej historii, nie? Żeby zobaczyć te momenty, kiedy Pan Bóg przychodził. To jest pierwsza rzecz. Druga, zobaczmy Maryję, bo ona y, otrzymuje od Boga nowe imię. To są te słowa: y, bądź pozdrowiona, raduj się, obdarzana łaską. Raduj się, obdarzona łaską. Tak? Y, ty jesteś łaski pełna. To jest nowe imię, którym, które Bóg objawia Maryi. Bóg ma nasze imię. I myślę, że też On chce nam je objawić. Kim my jesteśmy w Jego oczach. Bo imię oznacza pewnego rodzaju tożsamość. To, kim jesteśmy w oczach Pana Boga. I Pan Bóg chce nam to objawiać. Tylko właśnie chodzi o to, żebyśmy my chcieli to imię poznać, żeby stawać w obecności Pana Boga. Boże, objaw mi moje imię. Pokaż mi, kim ja jestem w Twoich oczach. I to jest powód do radości, żeby się nie lękać, żeby się nie bać. Zobaczcie, my żyjemy w świecie, gdzie bardzo często dotyka nas lęk. Boimy się o przyszłość, boimy się o, o dzieci, boimy się o pracę, boimy się o historię świata, boimy się. Jest mnóstwo różnych takich historii, które próbują nas wpakować w pułapkę lęku. Natomiast kiedy Bóg wchodzi, to mówi: nie bój się, jestem z tobą. Nie bój się, ja czuwam nad twoim życiem. Nie bój się, bez mojej wiedzy nawet włos z twojej głowy ci nie spadnie. Nie bój się. Czy ja tak potrafię ufać Panu Bogu? Czy ja wierzę w to, że On czuwa nad moim życiem, że On moje życie prowadzi? I to jest, myślę, że też bardzo ważne pytanie, z którym warto się dzisiaj zmierzyć, żeby zobaczyć, nie? Na ile we mnie jest tej ufności, że Bóg przychodzi do mnie po to, żeby dać mi pokój, żeby mnie zapewnić, że On nade mną czuwa, że On czuwa nad historią mojego życia i bez Jego woli, bez Jego wiedzy nic w moim życiu się nie wydarzy. A jeżeli się coś wydarza, to też jest to po coś, jest to pewna lekcja. Zobaczcie, Pan Bóg zapraszając Maryję, On jej objawia rzeczy, które są na pewno dla niej niezrozumiałe, bo ona się nad tym zastanawia, ona to rozważa w swoim sercu. Zresztą w innych miejscach w Ewangelii znajdujemy Maryję, która też zastanawia się, tak? Rozważa w sercu te wydarzenia. Dlaczego? Dlatego, że Bóg nie przychodzi z gotowymi instrukcjami. Ona pyta go o instrukcję, tak? Jakże się to stanie? Nie mam jeszcze, nie znam jeszcze męża, czyli nie ma jeszcze pożycia między nami. A wiem, że skoro ty przychodzisz, to znaczy, że teraz w tym momencie to już ta obietnica się wydarzy. Nie wiem jak, daj mi instrukcję, pokaż mi, jak to ma się zdarzyć. Tak? Ja wierzę w to, że to się może stać, ale pokaż mi instrukcję. I zobaczcie, że anioł, objawiając jej tę instrukcję, tak naprawdę mówił o czymś, czego myślę, że Maryja do końca też nie rozumiała. I to jest to, do czego nas Pan Bóg zaprasza. Bóg zaprasza nas do rzeczy, których nie rozumiemy dzisiaj. Ale On będzie nas tego uczył poprzez historię naszego życia, przez nasze codzienne wybory, przez nasze decyzje, przez nasze porażki, przez nasze wątpliwości, przez nasze ciemności wiary, przez nasze zwycięstwa i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, co się składa na historię naszego życia, jest szkołą odkrywania woli Pana Boga, bo On działa przez historię mojego życia. I myślę, że to jest też bardzo ważne, żeby obudzić w sobie, czy wykształtować w sobie w ta, taką postawę, w której ja będę chciał rozeznawać to przez to, co się dzieje w moim życiu, wolę Pana Boga. Że będę chciał przyjąć moje życie takim, jakim ono jest, z tym wszystkim, co ono przynosi. I że to wszystko jest też działaniem Pana Boga. Uwaga, chodzi też o te doświadczenia trudne, bolesne. Maryja stała pod krzyżem. Maryja patrzyła na śmierć swojego własnego syna. Cierpienie, ból, rozdarcie, umieranie wraz z nim. To nie było nic fajnego. Ale ona to przyjęła. Ona to przyjęła z pokorą, bo wiedziała, że przez to Bóg działa. W ten sposób realizuje się Jego wola. Może nie do końca zrozumiała, nie do końca wiadomo, na czym ta wola polegała, chociaż myślę, że Maryja miała takie wewnętrzne przeczucie, bo ta relacja bliska z Panem Bogiem też myślę, że jej pewne rzeczy pokazywała. Ale właśnie ta postawa zaufania, zawierzenia, szczególnie w momentach trudnych, w momentach mroku, ciemności, walki duchowej. I wreszcie jej odpowiedź. Oto służebnica Pana. Oto służebnica Pana. To mówi o sobie. Tak? Jest ta najuboższa, ta anawim, ta, która jest absolutnie bezsilna i bezradna wobec świata, bo nie ma narzędzi, dzięki którym mogłaby tym światem manipulować. Ale całkowicie zawierza Panu Bogu i wierzy w to, że dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. I to jest też py- kolejne pytanie na tą dzisiejszą na, naszą modlitwę. Czy ja wierzę w to, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych? I że to, co On, to, co się dla mnie jest niewyobrażalne, nie do zrobienia, to nie jest to dla Boga niemożliwe, bo On może wszystko.
Tak mi to słowo dzisiaj e, czyta i zapraszam Was do tego, żebyśmy dzisiaj razem, w ciągu tego dnia, wrócili do takiej starej, pięknej, wspaniałej modlitwy Anioł Pański. Żeby odmawiając tej modlitwę, zobaczyć, że to wejście Boga w historię człowieka, to wcielenie jest kluczowe, najważniejsze i podstawowe dla mojego zbawienia. Że Bóg wchodzi w moją historię, rodzi się jako człowiek, przychodzi jako człowiek po to, żeby mi przynieść zbawienie, po to, żeby odmienić moje życie, po to, żeby mnie doprowadzić do życia wiecznego. I to jest takie, myślę, ważne, żebyśmy sobie to dzisiaj uświadamiali. Dobrze. Tyle na dzisiaj. Życzę Wam pięknego i wspaniałego dnia. Serca Wam błogosławię i daj Boże, do zobaczenia jutro. Z Bogiem. Pa.